Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dzisiaj ogrebujemy sobie trochę po jęczmieniu, takim zestawem. Bliźniaki założymy sobie do case'a. Eee, no i zobaczymy, jak ten, takie typowe pierwsze prace polowe będą tym case'em szły. Sobie trochę pogreberowałem poza odcinkiem, ale trochę roboty ogarnąłem sobie poza odcinkiem, bo powiem wam szczerze, tyle tego jest, że nie mam kiedy robić, tak prawdę mówiąc. Mm, więc postanowiłem sobie trochę poza odcinkiem ogarnąć. Miał być odcinek nagrany dzień prędzej, ja cię będę się właśnie to jeszcze dzisiaj nagrać i wyrenderować. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Yy, w poprzednim odcinku zakupiliśmy tego case'a z przyczepą, yy, więc yy, mam nadzieję, że odcinek był obejrzany. I dlatego dzisiaj postanowiłem trochę go zastosować w tym mm, polu, z tego względu, że y, było coś ciekawego na odcinku. Cały smak kornikiem, jak korniki same i tak dalej, mm, więc nowy nabytek musi testowany być też i w polu. I taka dzisiaj robota. Mm, wziąłem trochę od jęczmienia, mówię, bo jeszcze będę chciał ewentualnie na odcinku porobić tu. Mimo tego, że tam jest, będzie orane, przeorywane wszystko i tak dalej, mm, ale jednak warto mi było tym goberem dzisiaj podjechać i porobić. Talerzówką będzie robione kukurydzy, więc też będzie jakaś fajna akcja. Trochę obciążnik trochę mniejszy dałem, leży chatonowy, yy, a ten, ten duży zostawiłem sobie pod yy, małego Fergusona. Taka S M S pasuje, bo nie znosi mi yy, całego ciągnika, więc tam został duży obciążnik, tutaj jest mały. Tak co do czego się będzie wymieniało, nie ma problemu. Yy, jest na co, jest jak robić, więc yy, nie mam co się na razie spinać z tym. Ale żeby yy, bo ta ubywała, tak? Bo to tylko i wyłącznie chodzi. Dobra, elegancko, jakoś tu sobie goberkiem porobimy. Odcinek trochę krótszy, bo ja chcę, mówię, chcecie wyrenderować, wrzucić. Miałem się nagrać P C Building Simulator, ale wspomniałem, że tam muszę jeszcze ogarnąć sobie save'a, bo w poprzednim odcinku i mówię się, wlatuję na szybko mm, farming. No i fajnie ta case wygląda na bliźniakach. Uciąg ma fajny. Mm, tylko jak zakładałem ten obciążnik openy, mm, mogłem trochę szerszy wziąć, ale podejrzewam, go szczypuję później na maksymalną mm, moc na trzysta trzynaście bodajże koni, a no to ale to też jakieś naprawdę zajebiście szerokie laczki się założy. Na razie nie ma takiej potrzeby, bo jeszcze takich maszyn dużych nie ma. Praktycznie grube dopiero wymieniony, pług wymieniony, więc yy, Ale nie potrzeba, moim zdaniem. No i co, teraz porobimy sobie najść na mówię, plato. Porzepaki porobione, jęczmienie porobione, pooganiane, to jest plus. Teraz tylko przeminę sobie do, prawdopodobnie do albo sianokosów z powrotem, bądź od razu do kukurydzy. Kukurydza będzie właśnie na ziarnówkę, więc też muszę mieć. A widzicie, sto jedenaście tysięcy na koncie, więc powiem, trochę, trochę, trochę kasy dostałem w tym przewinięciu z biogazowni, dostałem z paneli, więc powiem wam szczerze, naprawdę to teraz luks oddaję, bo jak widzicie, czterysta pięćdziesiąt tysięcy na koncie, więc mam kredytu mam, znaczy przepraszam, chcę powiedzieć, a sto dziesięć, a sto jedenaście tysięcy na koncie. Na razie nie spłacam, nie spinam się na razie, trochę te ostatki idą, bo po co yy, spłacać. Będzie w następnym odcinku jeszcze będzie też nowy nabytek prawdopodobnie. Yy, więc, ale zobaczycie to yy, w późniejszym czasie, tak powiem, to nie na tym odcinku. Ale ogólnie bo, to, bo ta gdzieś idzie, dwa, dwa godziny już ma mm, case zrobiony. Powiem wam szczerze, naprawdę jestem w szoku. Yy, Im więcej tych maszyn jest, tym i tak więcej teraz robi, tak? Mi szerokość robocza tego Grobera Köckerlinga jest sześć metrów. Yy, Ciągnik jest nowy. I to wszystko, a mówię, tych godzin nabija, więc powiem szczerze, naprawdę, jak się w tym sezonie dobije do ośmiu godzin, a podejrzewam, że dobije tym case'em, no to będę w szoku. Będę naprawdę w szoku, jeśli tak to wyjdzie. Jeszcze też będę miał odcinek z powiększania pól, bo będę powiększał sobie y, tutaj cały ten landy, tutaj będę tworzył, bo tutaj jakiś kupiony jest. Jeszcze brakuje mi do zakupu tutaj parę pól, no ale tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie, ale powinno być w miarę dobrze. Yy, żeby po prostu jakoś się powoli bawić z tym. Dobra, tak sobie zajedziemy. Roboty jest od groma, to trzeba przyznać, yy, żeby tu robić teraz. W niedzielę, jak nagrywamy odcinek, a dziś, znaczy na wczoraj, Co był na poniedziałek, no to musiałem posiedzieć chyba dwa i pół godziny, żeby to poogarniać wszystko, czyli ogarnąć biogazownię, ogarnąć sobie pryzmę, ogarnąć sobie do, dosłownie wszystko. Więc powiem wam szczerze, multum roboty, ale biogazowni za to trochę oddaję, bo yy, czekajcie, mąka jest produkowana, a jeszcze przywiozłem sobie mąki, siedemnaście tysięcy litrów bodajże, do, sprzeda- do sprzedaży. Yy, oczywiście to jest sałata biogazownia, kiszonki, dwadzieścia dziewięć tysięcy litrów jeszcze zostało, było praktycznie pięćdziesiąt chyba, pięćdziesiąt z małym hakiem. I słomy jest full, bo tam postawiłem sobie w Tigerze i tam cały czas sobie na bieżąco bierze. Ma być akcja gnojowica. A i postawiłem sobie do produkcji obornika. Zaraz wam to pokażę. Mm, tam pójdę, czekajcie, ja sobie zrobię tak, się tepniemy, ja wam pokażę. Mm, troszeczkę mi teren się spierniczył, muszę to pobawić. Mm, poza odcinkiem jeszcze. Mm, takie coś do produkcji obornika. Wiem, że to tak zbytnio średnio wygląda. Fajnie by jakiś kurnik był, coś w tym stylu, no ale nie można mieć wszystkiego. Yy, więc yy, takie coś postawiłem do produkcji obornika. Na razie wystarczające, bo dziesięć tysięcy, sto tysięcy litrów słomy wchodzi, a będzie wystarczające, myślę. Wiadomo, nie będzie tak to ładnie wyglądało, to będzie trzeba brać tak, podjeżdżać, wysypywać, znaczy nabierać i tak dalej, ale nie powinno być źle. Przerobiłem trochę bramy, bo brama była tutaj. Czy biogazowni tu akurat był chyba słonił wjazd. Przesunąłem, to zrobiłem tutaj. No obornika tutaj jest mało, bo to jest cztery tysiące litrów obornika. Tam jest yy, osiem, więc troszeczkę słabo. Ale dobra. Yy, a na wiosnę coś tam będziemy robić. Może jeszcze późną jesienią coś tam zbieramy, to może jeszcze coś tam będzie oborniczek rozłożony. Yy, bo na razie to nie ma zbytnio co rozwozić po prostu, bo jest tam praktycznie na jeden rozrzutnik. No wiecie, że rozrzutnika nie posiadam, więc też rozrzutnik będzie musiał być zakupiony. Yy, więc powolutku, znowu mi się coś fałka wcisnęła. Yy, trzeba będzie trochę powoli już inwestować w rozrzutnik, bo beczkowóz oczywiście sobie zakupiłem już dawno, ale rozrzutnika oczywiście nie posiadam na gospodarstwie, więc też muszę porozglądać się i zakupić sobie rozrzutnik. Ogólnie muszę zobaczyć, co jest na wyprzedaży. Ostatnio mówiłem, że chcę kupić ładowarkę. I skoczyła ładowarka.
B K T. Mitasy, szerokopodnie na mitasach. Wiecie co? Kupimy ją. Jeśli ma być, to niech będzie. Yy... <laughs> Kurwa, tak sobie kręciłem ostatnio, żeby kupić tą ładowarkę jakąkolwiek, yy, bo na takiego już mi potrzeba ładowarki. No i powiem wam szczerze, kurwa. Yy, no i zajebiście się trafiło, że naprawdę nowej sprzedaży nawet nie sprawdzałem dzisiaj. A aż się zdziwiłem teraz. <laughs> Kurna. No to teraz kupmy sobie osprzęt do niej. Yy, do tej ładowareczki. Yy, czekajcie, gdzie to jest? Inaczej, ładowarki teleskopowe. Nie no, kurna, petarda. Tak chciałem sobie, kurna, kupić ładowarkę, ale się udało. Będzie ładowareczka na gospodarstwie teraz. I zajebiście. Ja się cieszę, że tak to wyszło, że jest. W końcu będzie ładowarka. Coś innego. Więc powolutku naprawdę rozwijamy się tutaj yy, potężnie, tak to powiem, żeby móc yy, jakoś to rozwijać to gospodarstwo. Ładowarka, no bardziej osiemdziesiąt ponad odcinków, no to też już by się pojawi, powinna pojawić dawno. Um, ale bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że ta ładowarka trafiła w tych sprzedażach. Jeszcze jakby się trafił ten rozrzutnik, który bym chciał, ale mogę pokazać nawet, który bym chciał, bo yy, chciałem właśnie tego stworka, Kawę. szesnaście i pół tony, myślę, że taki rozrzutnik w sam raz by był mm, na moje gospodarstwo mm, idealny. Bo te ciągniki, no bo patrzyłem, myślałem, że jeszcze nad tym rozrzutnikiem, ale chyba tamten będę preferował kupić. Yy, no ale to mówię, to bliżej wiosny, ewentualnie trochę bliżej jesieni, yy, że jak ten obornik trochę się potworzy, bo będę chciał po, po owsie zasiać yy, sobie słonecznik, bo tak był planowany, żeby nie było cały czas monotonii, czyli nie wiem, rzepak i słonecznik razem, tylko właśnie przemianka będzie słonecznik, będzie trochę później rzepaku, yy, co drugi sezon tak właśnie przemieniać, żeby yy, było co robić. Yy, jednak olej słonecznikowy jest droższy niż rzepakowy, no ale też jest to bardzo potrzebny dla mnie, bo naprawdę z tego są marne pieniążki, jakby nie patrzył, więc jestem zadowolony. Ale no hit dzisiaj jest normalnie, że ta ładowarka trafiła, co nie?
Normalnie to jest hicio dla mnie. No to będzie można w końcu coś będzie ogarnąć. No mówię, teraz mamy ten kredyt pospadzać. Krów mam, krów mam, tu jest jeszcze chyba niepłodny, nie wiem jak tam wygląda ze zdrowiem, z rozmnażaniem pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, T M R mam narobione, jest całkowicie pełno. Kogutów, jajka to tam nie wiem ile tam wygląda, bo sprzedawałem bodajże w poprzednim odcinku. Co jeszcze? Więc na razie nie mam co tu kombinować. No mówię, truskawki wszystko idzie na sprzedaż bezpośrednią. Też liczyłem teraz jeszcze zainwestować właśnie w tą szklarnię dużą, żeby coś tam produkować jeszcze więcej. Może w miód nawet iść, bo wiem z tego, co ktoś mówił, że można sobie, jeśli najpierw właśnie pasowało, żeby ten miód był, ule były na każdym polu, więc myślę, że tutaj też trzeba będzie postawić ul, żeby coś tam z tego było więcej. Zobaczymy. Jeszcze tak na razie ul na razie nie planuję, to był początek rozgrywki, jak to zaczynałem właśnie grać w farminga, no to ule to były pierwszym dodatkowym zarobkiem ogólnie na serii. Teraz tak zbytnio nie potrzebuję, ale jeśli tak gdzieś czytałem, że tam ktoś mówił właśnie, że ule są potrzebne na to, żeby pyliły uprawy. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda sprawa z e, budowaniem, gdzie to jest? Budowanie, zwierzęta, pszczoły. Dobra, to jeszcze postawmy sobie dwa ule. Hmm, tutaj gdzieś. Niech one tutaj y, robią. A to zawsze coś tam pokwitu z miodu będzie. Bo teraz przewijając czas, powiedzmy, przewinę sobie czas do dziewiątej. Patrzycie, ile mam dochodu godzinnego. Bo naprawdę jest dochód godzinny, widzicie, ładny. Bo z trzech tysięcy było na trzynaście, jak nie lepiej będzie. Yy, więc yy, petarda. Więc mówię, no całodobowo no to jest kupa kasy, co nie? Wychodzi z tego, żeby <clears throat> można było zarobić naprawdę potężne pieniądze yy, z tego. Nie, no całą, co mówię, godzinną, widzicie, trzynaście tysięcy na godzinę macie yy, sto trzydzieści teraz. O kurwa, to trochę będzie. No to no luksus. Ja się cieszę. O to chodziło, żeby to inwestować. Yy, jeszcze by też bardzo korci, żeby postawić yy, wiatrak. Bo też mi się zdaje, żeby wpasował się tutaj gdzieś w miarę możliwie. Ale na pewno nie ten, na pewno nie ten sezon. Chociaż yy, kto wie. Kto wie, jak to będzie yy, z tym wiatrakiem. A na razie mówię, teraz maszynki poszły, przyszło parę pól. Teraz tylko się rozejrzeć za polami. Polem teraz prawdopodobnie, jak wspomniałem, trzydzieści siedem, mm, które naprawdę fajnie wygląda. I tutaj będzie kupywane teraz na pewno ten cztery i sześć dziesiątych hektara jest. A na tym, co robi, na tym, co robimy, czyli tu jest yy, sześć, dziewięć, sześć, trzy. No tutaj mamy osiemnaście, osiem hektarów. Ponad osiem hektarów, tak? Całego landu, więc tutaj jest też yy, zajebisty landzik, jaka widzę. Dobra, ale jeszcze dojedziemy sobie do końca, zawrócimy i zaraz zobaczymy, zobaczymy sobie tą ładowareczkę. E, jak to wygląda z tą ładowarką, bo jestem z-, z-, podekscytowany teraz w sumie tą ładowarką, że no tak wy-, wyszło z nią, jak wyszło. Więc będzie można teraz praktycznie mm, jeden z silników tam y, od paszowozu, czyli Zetora będzie można sobie sprzedać, bo nie będzie mi potrzebny. Mały Ferguson wtedy wejdzie na paszowóz, a Zetor pójdzie na sprzedaż, bo wtedy Zetor był kupiony tylko typowo do paszowozu, bo też był z promocji kupywany. A, jeszcze zobaczmy w międzyczasie. Ym, ma być ciągniki, Zetor ma dwadzieścia siedem godzin, dwadzieścia tysięcy byśmy tylko dostali. To za Fergusona byśmy dostali więcej, ale Zetor jednak nie jest takim ciągnikiem, który by tu pasował yy, już na tą gospodarstwo, na to gospodarstwo, więc yy, chyba będzie sprzedawany w następnym odcinku, żeby coś tam się ogólnie jeszcze działo. A w tym sezonie też już bardzo pocisnąłem maszyny. Jeśli tak mogę ująć, no bo tak, zakup przyczep na pewno. To był teraz bynajmniej w, w ciągu trzech chyba odcinków, na czterech. Znaczy przy, teraz zakup case'a, przyczepy. No, trochę pocisnąłem. No, troszeczkę pocisnąłem teraz maszyny. Mimo tego, że miałem cisnąć teraz tylko i wyłącznie w pole, no ale jednak też chcę urozmaicenia. Na ten odcinek też fajnie się bardzo przyjął. Bardzo dobrze się przyjął z właśnie sianokiszonki w pryzmę, więc jestem zadowolony, bo tam jest tam chyba sto wyświetleń, więc naprawdę dużo. Zobaczmy teraz ładowareczkę. Ona się prezentuje, no zajebisty sprzęt.
Ale my zobaczymy. O kurwa, no tego brakowało u mnie na gospodarstwie. Brakowało. No, teraz będzie można sobie elegancko, czy zboże, czy oborniki, czy kiszonki, będzie można w końcu jakoś ogarniać. A w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.